Zapraszam na odcinek Czterej pancerni i pies, na co zmarli aktorzy. Wiesław Gołas, urodzony w październiku 1930 w Kielcach. Aktor teatralny, filmowy i kabaretowy, wykonawca piosenki aktorskiej. Jego ojciec Teofil był ogniomistrzem. Po klęsce kampanii wrześniowej ukrywał się. Ostatecznie został schwytany przez Niemców i zginął na Majdanku. Przed wybuchem II wojny światowej Wiesław Gołas uczęszczał do szkoły powszechnej na kieleckim Baranówku, a następnie do gimnazjum imienia Jana Śniadeckiego. W 1943 wstąpił do Szarych Szeregów. Debiutował w filmach Pokolenie i Szkicach węglem. W 2008 roku miał zawał mięśnia sercowego. Z kolei w październiku 2020 i we wrześniu 2021 przeszedł udary mózgu, wskutek których zmarł. 14 września 2021 został pochowany w grobie rodzinnym na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie. Janusz Kłosiński, urodzony w listopadzie 1920 w Łodzi. Aktor i reżyser teatralny, a także filmowy. W czasie II wojny światowej pracował fizycznie, rozwożąc węgiel, a po 1945 pracował w składnicy złomu. W 1948 został absolwentem PWST w Warszawie z siedzibą w Łodzi. Od 1947 występował w teatrach Łodzi, a w latach 1964-70 był dyrektorem Teatru Nowego. Od 5 listopada 1961 kreował postać Józefa Jabłońskiego w powieści radiowej W Jezioranach, emitowanej w programie pierwszym Polskiego Radia. Od 1970 występował w Warszawie. Jego żoną była Wiesława Kłosińska. Aktor zmarł z przyczyn naturalnych 8 listopada 2017 w Warszawie. Miał 96 lat. Aleksandr Bielawski, urodzony w maju 1932 w Moskwie, rosyjski aktor, kilkakrotnie wystąpił w polskich filmach fabularnych i serialach. W swoim dorobku ma ponad 60 ról filmowych. Z wykształcenia był geologiem, studia z tej dziedziny ukończył w 1955. Podczas pobytu w Polsce i kręcenia filmu Przerwany lot nauczył się dobrze języka polskiego, co sprawiało, że potem wielokrotnie występował w polskich filmach. 8 września 2012 jego ciało zostało znalezione na moskiewskiej ulicy. Prawdopodobnie aktor, którego poważna choroba zmusiła wtedy do wycofania się z życia zawodowego, popełnił samobójstwo. Według śledczych Aleksandr Bielawski wspiął się na piąte piętro domu, chociaż on sam mieszkał na trzecim i wyskoczył. 12 września ciało Aleksandra zostało poddane kremacji, a urna z prochami została pochowana w grobie rodzinnym na cmentarzu Kuźmińskim. Miał 80 lat.
Roman Wilhelmi, urodzony w czerwcu 1936 w Poznaniu. Aktor teatralny i filmowy, jeden z najwybitniejszych polskich aktorów w historii. Urodził się w 1936 jako najstarszy syn Zdzisława i Stefanii Wilhelmich. Miał dwóch młodszych braci, Eugeniusza i Adama. W dzieciństwie został przeniesiony przez rodziców za niesforne zachowanie do szkoły podstawowej z internatem Kolegium Kujawskiego Księży Salezjanów w Aleksandrowie Kujawskim. Właśnie tam wystąpił w swojej pierwszej sztuce i odkrył zamiłowanie do aktorstwa. Grane przez niego postacie były charakterystyczne, co w dużej mierze należy przypisywać jego osobowości. Prezentował aktorstwo w różnych gatunkach filmowych, od debiutanckiego kina historycznego przez dramat. Aktor zmarł na raka wątroby 3 listopada 1991 w Warszawie. Został pochowany na cmentarzu Wilanowskim w Warszawie. Miał 55 lat. Barbara Krafftówna, urodzona w grudniu 1928 w Warszawie. Aktorka teatralna i filmowa, artystka kabaretowa i piosenkarka. Jej ojciec był naczelnym architektem w Łucku, matka nie pracowała zawodowo, prowadziła dom. Barbara była najmłodsza z czworga rodzeństwa. Miała dwóch przyrodnich braci i siostrę. Po śmierci ojca i po wybuchu II wojny światowej wyjechała wraz z matką do Warszawy, uciekając z Wołynia przed Sowietami. Od wczesnych lat wykazywała zainteresowania aktorskie. W październiku 2021 trafiła do szpitala z powodu złamania nogi, po czym przeprowadziła się do Domu Artystów Weteranów Scen Polskich w Skolimowie, gdzie zmarła 23 stycznia 2022. Została pochowana w Alei Zasłużonych Cmentarza Wojskowego na Powązkach w Warszawie. Witold Pyrkosz, urodzony w grudniu 1926 w Krasnymstawie. Aktor teatralny, filmowy i dubbingowy. W 1954 ukończył Państwową Wyższą Szkołę Aktorską w Krakowie. Rok później zadebiutował w teatrze imienia Stefana Żeromskiego w Kielcach w sztuce Lekkomyślna siostra w reżyserii Tadeusza Kubalskiego, gdzie wcielił się w rolę Janka Topolskiego. W Kielcach zagrał jeszcze w zbiegach reżyserowanych przez Tadeusza Byrskiego. W tym samym roku zaczął występować na scenie Teatru Ludowego w Krakowie, w którym grał przez następne 9 lat. W ciągu swojej kariery zagrał przeszło 120 ról filmowych i telewizyjnych, głównie drugoplanowych i epizodycznych. Zmarł 22 kwietnia 2017 w Warszawie w wieku 90 lat wskutek udaru, który nastąpił w wyniku komplikacji po zapaleniu płuc. Urna z jego prochami spoczęła na miejscowym cmentarzu w Górze Kalwarii. Tadeusz Kalinowski, urodzony w czerwcu 1915 w Leibniz, piosenkarz i aktor. Urodził się w Austrii, uczęszczał do Konserwatorium Krakowskiego. Występował też jako piosenkarz, brał udział w kampanii wrześniowej w 1939. Drugą wojnę światową spędził w Krakowie i Warszawie, uczestnicząc w konspiracyjnych koncertach.
Uczył się w studium dramatycznym przy Teatrze imienia Wyspiańskiego w Katowicach, grając tam również epizodyczne role. W 1951 zdał egzamin eksternistyczny. Zmarł w następstwie zawału 22 sierpnia 1969 roku podczas urlopu. Miał 54 lata. Wiesław Michnikowski, urodzony w czerwcu 1922 w Warszawie. Aktor teatralny i filmowy, wykonawca piosenki aktorskiej, artysta kabaretowy. Poza teatrem popularność przyniosły mu występy estradowe, filmowe i telewizyjne. Był jedną z gwiazd telewizyjnego kabaretu Starszych Panów, kabaretu Dudek oraz radiowego Podwieczorku przy mikrofonie. Do najbardziej znanych ról filmowych Michnikowskiego zalicza się postać jej ekscelencji w Seksmisji Juliusza Machulskiego. Wiesław zmarł 29 września 2017 w Warszawie. 5 października urna z prochami aktora została złożona do grobu rodzinnego na cmentarzu Powązkowskim. Miał 95 lat. Franciszek Pieczka, urodzony w styczniu 1928 w Godowie. Aktor teatralny, filmowy i dubbingowy. Kawaler Orderu Orła Białego. Urodził się i wychowywał w Godowie, wsi położonej w powiecie wodzisławskim na Górnym Śląsku. Był synem Walerii i Franciszka, który brał udział w powstaniach śląskich. Był najmłodszy z sześciorga rodzeństwa. Aktor przed wybuchem II wojny światowej był organistą w miejscowym kościele. Pracował na roli i wypasał krowy. Debiutował w Teatrze Dolnośląskim w Jeleniej Górze. W filmie debiutował jako Niemiec na patrolu w filmie Andrzeja Wajdy Pokolenie. W 2008 otrzymał tytuł profesora sztuk teatralnych. Aktor zmarł z przyczyn naturalnych 23 września 2022 w Warszawie. 29 września po mszy świętej w kościele Najświętszego Serca Pana Jezusa w Warszawie został pochowany w grobie rodzinnym na cmentarzu w Aleksandrowie. Uroczystości miały charakter państwowy. Szarik z rosyjskiego Kuleczka. Rolę Szarika odtwarzały trzy różne psy tej samej rasy. Najczęściej był to Trymer, pies milicyjny, który oblał egzamin z tropienia i miał być wycofany ze służby ze względu na niskie wskaźniki agresji. Ale na planie filmowym był genialny. Inne to Szpik i Atak. Ten ostatni był silnym i pobudliwym psem i nadawał się do scen wymagających wysiłku i kondycji. Dziś Trymer stoi wypchany w jednostce szkolenia psów policyjnych w Sułkowicach.